Oto pierwszy ze 183 aforyzmów o miłości pod tytułem Łacina i dziewczyna. Pierwszy z tych aforyzmów nosi tytuł, który tu cytuję: Afekt erotyczny, definicja miłości. Zakochanie romantyczne, miłość, eros, amor to rodzaj fioła na czyimś punkcie. Typ relacji z drugą osobą, stan uzależnienia i napięcia emocjonalnego, charakteryzujący się obsesyjnymi, a czułymi i wiernopoddańczymi myślami o niej i pragnieniem przebywania z nią blisko, jak najbliżej, a w przypadku niedostępności tegoż obiektu pożądania monoideału, irytacją, tęsknotą, strachem, żalem, aż do przejścia w nienawiść w przypadku zupełnej niemożliwości zjednania sobie zrozumienia i wzajemności. I gdy nadzieja spełnienia jest w oczywisty sposób płonna. Nieszczęśliwa pasja erotyczna, monomania, jest chorobą i miewa podobny przebieg jak każda choroba, psychoza przechodząca przez etapy rozwoju. Na tym polega passionis amaritudo, gorycz namiętności. Człowiek doświadcza miłości jako passio, uczucie cierpiętnicze. Chory doznaje takiego olśniewającego przekonania, że ani lilia, ani fiołek, ani bławatek nie może się mierzyć z wdziękami róży jego wybranej, która jedna zagarnęła wszystkie rodzaje piękności jako piękno nad pięknami, cud nad cudami. Boy napisał o pewnym malarzu, który takiej dostał manii, że chciał tylko od Stefanii. Później jednak mu wychudło, bo już była stare pudło. Pacjent cierpi na zaburzenia, które można nazwać weneryczną chorobą psychiczną. Morbus amatorius psychicus.
Albo venereus morbus psychicus w medycznej terminologii fachowej. Miłość płciowa somatycznie to według teologów grzech z pokusy wynikły, według jurystów niedozwolony alians. Medycyna postrzega jedynie koitus, spółkowanie, jako czynności mechaniczne. Kardiologia jednak wyróżnia rodzaj choroby Broken Heart Syndrome, syndrom złamanego serca. Psychiatria określa miłość jako zaburzenie umysłu, jest nim już sama pokusa. Jeśli miłość jest odwzajemniona, wtedy mamy jej odmianę w postaci lekkiej. Morbus venereus psychicus mollis. Jeśli nieodwzajemniona, w postaci ciężkiej. Morbus venereus psychicus gravis. A jeśli w bardzo ciężkiej, aż do szału, to nazywamy taki stan morbus venereus psychicus furiosus. Przez taką chorobę musi przejść w zasadzie każdy, gdyż erotyzm i seksualność to właściwa człowiekowi aktywność genetyczna.